Ten ptak znaleziony został gdzieś w ognisku, opalony, ale kształty miał praktycznie niewiele było do dopracowania.
Mhm.
Troszeczkę tylko dziobu, głowy i umocowanie go tak, że jest trochę większe.
Mhm.
I podstawa potem zrobiona, tu jeszcze dla równania, żeby było tak równo, to jeszcze z drugiej strony. I jak byliśmy w Połczynie na tej imprezie Dashboru i tam właśnie sokołami chodzili, ja miałem tego, to zrobili obok zdjęcie, mówi, no rzeczywiście podobny do sokoła, akurat taki, który wygląda na naturalnego.
Hmm. Mhm.
To na przykład są inne, zaraz powiem, o co chodzi.
Mhm. I świat naprawdę tych.
Tak, tu jest właśnie różne. Spadają jakieś gałęzie i takie właśnie dziwne kształty. Wykorzystywane naturalne kształty, tych, wykorzystanie na podstawie i takie same.
Mhm.
A tu napisy ptaki z lasu na wystawę robione były. W czasie pracy wykorzystuje się te kształty, które są akurat potrzebne. Jeżeli jakiś
Mhm.
patyk taki wygląda na to, że to coś tam będzie, jakiegoś ptaka, ale jak się to obrobi, to okazuje się, że to nie zawsze wychodzi to, co planowaliśmy, ale można coś z niego wykorzystać.
Mhm. I skąd takie pomysły przychodzą profesorowi? Skąd wiadomo, że coś z tego będzie? Bo ja sobie idę laskiem, patrzę i widzę i nie widzę.
No, <laughs> to znaczy, wydaje mi się, że to akurat wygląda na takiego ptaka, ale co z tego będzie, dopiero zobaczymy.
Widzę i nie widzę, tak? A profesor widzi. Mhm.
Czy to będzie akurat wrona, czy to będzie jakiś tam słowik, czy jakaś kukułka, czy dzięcioł. To dopiero w czasie produkcji wykorzystuje się naturalne kształty i te naturalne kształty eksponuje się jako gotowe potem prace.
Mhm. Mhm. Czy profesor już ma pomysł, co z tego będzie?
No, myślę, że z tego będzie jakiś dzięcioł, tylko trzeba obciąć, tutaj dopasować głowę, zrobić tu oczy, no i jakoś mocować ją albo na podstawce, albo na nogi i na podstawie, także to zależy, który to się wykorzysta.
Mhm. Mhm.
Tu na przykład już jest większy kawałek, to będzie prawdopodobnie sowa, tylko nie ma jeszcze głowy.
Mhm.
Będzie...
A ja już myślałam, że tu jest oko.
Nie, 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 to nie, to bo to jest odcięte, to trzeba się po prostu, bo to jest już, o tu próchno, to się nie wykorzysta, trzeba przeciąć i potem wykorzystać dopiero na przykład, jeżeli będzie jakaś, o,
Mhm. Mhm.
Dopiero będzie z tego można dopasować głowę, tak o.
Doformować.
I tu oczy jeszcze trzeba wywiercić oczy, dopasować. No oczywiście wszystko trzeba czyścić, także to jest mnóstwo pracy, bo to wymaga, o, nie chcę już kurzyć, bo to o, nadaje kształt od razu naturalnego korzenia, który jest najczęściej na pasach przeciwpożarowych takie gotowe są sęki, bo to wyrują ciągnikami i po prostu to zostawia się jako tym.
Mhm. To tam profesor znajduje. A gdzie jeszcze takie można spotkać patyki, które potem zamieniają się w różne okazy?
Najczęściej, no na przykład to też są też właśnie z wody, na brzegu jeziora. To na przykład wycinali te topole takie martwe były całkiem i tam, no <laughs> bo to jest, można wykorzystać, to będzie akurat na przykład dziupla jakiegoś ptaka wykorzystamy potem, że będzie wstawiony tutaj.
To jak gile wygląda.
O.
Pięknie.
Wtedy wykorzystuje się wtedy jako dziuplę.
Mhm.
No to ten kawałek wykorzystany będzie do takiego właśnie ptaka, tak? Czy na przykład tu jest bardziej o taki.
Mhm.
O. Wygląda bezpośrednio tak, naturalnie z tego, także to różne są kształty.
Bardzo naturalnie.
Gęś może być, tylko że bardzo mało ma tutaj głowę, więc teraz jak to zrobimy, jak to się opracuje, no to mały będzie kształt, ale będzie akurat wyglądał na to, że to jest akurat, będzie kształt tego akurat, no tak, i tak można zostawić, tak.
Mhm. I profesor myśli, że tak może być. A gdyby pracuje się, pracuje się, okazuje, że to nie jednak będzie gęś.
No, albo na przykład jeżeli to jest za małe, to to się odcina w ogóle i wykorzystuje się wtedy na przykład to jako sowa.
Mhm.
Wtedy wykorzystuje się to jako element, bo to może być, na przykład to jest próchno w środku. W tej chwili na przykład nie wiem, bo jak obetnę, to zobaczymy.
Mhm.
No i wtedy się wykorzystuje taki kawałek, który będzie do tego i można wykorzystywać to jako sowa, bo można to też, o, tu są może dziób, tu można tu wywiercić dwa otwory na oczy, to odciąć i zostaje taka naturalna forma sowy.
Mhm. Profesorze, jest tyle tutaj patyczków. Czy gdyby jakiś zginął, profesor by wiedział, że go nie ma?
Nie, oczywiście, że nie.
Mhm.
<laughs> Jest tyle tego, że to praktycznie do wykorzystania.
Profesorze, schodziliśmy po tajemnych schodach, jesteśmy w piwnicy, no i się okazuje, że tutaj następna rodzina ptaków.
Tak, to jest zapas taki, który czasem na wystawę, jakąś większą wystawę, to mam tutaj zapas, który mogę wyjąć w każdej chwili do pokazania. Była taka duża wystawa w Pile.
Mhm.
No i takie właśnie dziwne kształty, które wykorzystuje się do pokazania, jak to wyglądają. Wiem, że są tutaj naprawdę duże kształty i to wykorzystane.